Czemu bać się każdej zmarszczki? Czemu w lustro patrzeć z lękiem?
Maj to dobra pora dla seniora. Spotkanie integracyjne pod takim właśnie hasłem odbywało się w poniedziałek dwunastego maja w Ostrzeszowskim Centrum Kultury. W jego trakcie efektami swojej pracy dzieliły się uniwersytety trzeciego wieku z Kalisza, Ostrowa Wielkopolskiego, Wieruszowa i oczywiście gospodarze. Zaprezentowane pokazy zrobiły wielkie wrażenie na publiczności. Werwy energii, witalności, kreatywności i uzdolnień mogłyby pozazdrościć występującym artystom znacznie młodsze osoby. Scenki kabaretowe i teatralne, występy chórów oraz wystawa prac plastycznych udowodniły, że na rozwijanie pasji i zdobywanie nowych umiejętności nigdy nie jest za późno.
Często myślimy, że senior to osoba samotna, ale kto należy do Uniwersytetu Trzeciego Wieku, ten doskonale wie, że tak nie jest. Są tu ludzie z pasją, zamiłowaniem, pełni ciekawości świata i nowinek. Wiemy, że każdy wiek ma swój urok i smak. Radość i śmiech pobudza krążenie i spalanie kalorii. Podobno około pięćdziesięciu w ciągu kwadransa. Proszę policzyć, ile kalorii spalimy dzisiaj.
Jak się okazuje, organizatorów wydarzenia zainspirowali ich koledzy z Wieruszowa.
Dziewięć razy dostaliśmy zaproszenie na ich senioralia. To były senioralia, gdzie oceniano, konkursowe to było, tam zdobyliśmy kilka razy drugie miejsce. No i byliśmy im wdzięczni, no nie możemy być ciągle u nich w gościach, musimy w końcu się zrewanżować i ich zaprosić. A jak już zapraszaliśmy jeden uniwersytet, no to, no to zaprosiliśmy o takich profesjonalistów jak na przykład z Kalisza, z Ostrowa. Jesteśmy z nimi też zaprzyjaźnieni, ponieważ kiedyś był pan Kozan i pani Janina Tarchalska i pan Kozan, którzy tworzyli te uniwersytety, no byli ze sobą bardzo blisko, dlatego też Ostrów też jest naszym takim, no bardzo bliskim uniwersytetem.
Dziewięć zorganizowanych senioraliów odbyło się u nas i dziesiąte, czyli jubileuszowe, będziemy mieć w, w tym roku. Od samego początku Ostrzeszów był jednym z, z, z grup zapraszanych na te senioralia. I tak ta nasza współpraca może, może przerwał, przerwał ten czas pandemii, w, wspólnie przebiegała i było nam zawsze ze sobą dobrze, po drodze, o tak powiem, jak, jak wśród seniorów. No i cieszymy się, że możemy tu kolejny raz Uczestniczyć w tym wydarzeniu, integrować się z grupą, bo grupa się jest zarówno po naszej stronie, jak i, jak i po tej stronie. Jest to żywy organizm i zmieniają się osoby i słuchacze.
Spotkanie było okazją do szeroko pojętej integracji, zapoznania się z działalnością innych uniwersytetów trzeciego wieku, wymiany doświadczeń i wspólnego biesiadowania przy ognisku.
Ale to jest bardzo ważne, ponieważ czasami to, co my robimy, nie robią inni i odwrotnie. I spotykając się tam, rozmawiając, czasami przedyskutujemy takie rzeczy, które, którymi możemy się podzielić, tak? I oni nas czegoś nauczą, ale my także ich. I to jest bardzo potrzebne. No zresztą te grupy senioralne, no też, tak jak młodzież się spotyka razem ze sobą, tak grupy senioralne też powinny się integrować i spotykać ze sobą, dzielić doświadczeniami, dzielić jakimiś uwagami. Czasami pomagamy sobie wzajemnie w ten sposób.
Wiele wzajemnych takich relacji pomaga nam planować pewne wydarzenia, na, nawet na co, co widzieliśmy, jak, jak to przebiegało, nawet i, i sposób organizacji danego, danego wydarzenia. Także dla nas jest to bardzo ważne i przyjemne.
Nie ulega wątpliwości, że rola i znaczenie zarówno uniwersytetów trzeciego wieku, jak również innych form wspierania aktywności seniorów z każdym rokiem staje się coraz większa.
A społeczeństwo się starzeje. Niedługo wy też tam będziecie, ponieważ młodzieży jest coraz to mniej, a seniorów coraz to więcej. Dlatego takie uniwersytety czy te kluby seniora, one są bardzo potrzebne tym ludziom. Chodzi o to, żeby nie siedzieć w fotelu, bo ludzie, którzy siedzą w fotelu, nie dość, że szybko się starzeją, to często bardzo chorują, bo tylko o tym myślą. Natomiast kiedy wychodzimy na zewnątrz do ludzi, musimy się przygotować, musimy się ubrać, musimy coś, to, to wtedy, wie pan, no, no jak gdyby żyjemy dalej. Ja wiem, że pracowałam gdzie indziej, pracowałam kiedyś w szkole i teraz jak gdyby kontynuuję to dalej.
Co ważne, Ostrzeszowski Uniwersytet Trzeciego Wieku może liczyć na wsparcie ze strony władz samorządowych.
Bardzo nam miło, że odbywa się takie kolejne spotkanie integracyjne na naszej ostrzeszowskiej tutaj ziemi. Każde spotkanie integracyjne ma to do siebie, że nawiązują się nowe relacje, nowe znajomości, wzajemna wymiana doświadczeń. I oczywiście planujemy już kolejne wydarzenia, bo to jest nieodzownym elementem Państwa działalności.
To się nazywa fajnie rozpocząć nowy tydzień. Cieszę się ogromnie również, że możemy być tutaj taką, takim miejscem, gdzie się spotykają nasi zaprzyjaźnieni koleżanki i koledzy z sąsiednich powiatów. Myślę, że dzisiaj, dzisiaj będzie dużo zabawy, nie tylko dla umysłu, ale i dla ciała. I życzymy, aby jak najwięcej takich imprez było, jak najlepszej takiej współpracy.
Aktualnie w zajęciach U T W Ostrzeszów uczestniczy około trzystu studentów. Do ich dyspozycji jest aż piętnaście różnorodnych sekcji tematycznych.